Ty chuju. Obyś zginął.
Przepraszam. Już mu lepiej.
Jakimś... Ja...
Już mu gorzej.
Czemu? Nie, nie jest lepiej! Ej, jeden tani. Ej, halo? Ej, widzisz ten kubek? On jest jakiś zły. Weź mnie wepchnij w niego.
Piwo zaraz ginie?
Kubuś!
Ej, wyciągnij kubek.
Pomóż! Jesen, pomóż! Potrzebujemy cię! Ten kubek jest przymocowany do ziemi.
Kubek wyciągnij, bo ty masz dłuższe ręce.
Jak ty to zrobisz?
Ktoś go przymocował.
Jak tam ty?
A tu gdzieś w ogóle jest lampa w ladzie.
Co?
Lampę prędzej wyciągniesz.
No w wyspie jest lampa włożona normalnie, no bo widzisz to światło.
Ty.
No widzicie to, nie?
No zepsuli nam... No.
No ale kubek to musimy wziąć przecież. Nie ma opcji.
No.
To się baw.
Dobra, mamy dwa takie kubki. Po prostu jak panie by się dzielili pić, tak?
Jak tam kubek? Okej, nie chcę już kubka. Ale zrobię pranka.
No, jakiego?
<laughs> Miałeś to... O, dobrze. <laughs> To lampa lata?
No. Niezłe.
Powiesili neonówkę w powietrzu.
No chodź tym rzeczą już.
Uuu, piwo. Ty, jajko zostało... Co?
No jajko jest zbugowane.
To podnieść się trzeba.
Pewnie tam będzie. A on spadł pod mapę.
Ej, nic ci nie zrobiłem. Co tam jest za kolega?
O, tam idzie właśnie. A halo, o.
Oho.
Bokiem wyszedł. Co ty na to?
Zęby babci zgubiłeś.
No wyleczę.
Jak tam życie? Żyjecie obaj?
Czy ty czekasz na łopatę?
Żyjemy.
Nigdy?
Uważaj, bo tam idzie właśnie.
To chodź tu, będziemy się z nim kręcić w kółkach na rondzie.
Dobrze ci idzie.
Chodź, chodź.
Uważaj teraz.
Ty stanął i... No, ma wejść.
I po problemie.
Problem.
Gdzie on? Na dół spadło.
Ty. On tam żyje, on się wierci.
No, no wiem właśnie, to problem.
On powinien umrzeć.
Haha, jak to masz hajto, słucham? Tu.
O, dobra, tu jest pomieszczenie, chodź.
Tu.
Uuu!
Mamy...
Jednego kolegę mniej.
No, ale przynajmniej mamy rzeczy.
Dobrze, może już spadać.
Ja dzwona nie zrzucam. Mi psy nie wyruchały dupska. O mój!
Dzień dobry.
<laughs> Hej, to se sam ponosi.
Ej, zrzucił jeszcze dzwon. No, dlatego kolega nie chciał zrzucać dzwona.
No i spadłem, bo w środku nie za bardzo.
Sam musiałem kurwa spaść.
Idę zbierać wszystko, co się da.
Nie. Ktoś...
Kolega.
No, ok. Ej!
To nie nasz kolega, to twój kolega.
Ja do niego podszedłem, bo myślę, że to kolega. Jest problem.
Co z łopatą? Ale poszli za nim. Bardzo dobrze. Trzeci? I zobaczę do środka, czy coś jest.
Ja tam pójdę. No dobra.
No cześć. Czyli idę tu. Co?
Powiedz, że przecież... Ja pierdolę.
Co tu się stało?
Złapał ci za wsiórkę i ci urwał.
Statek już leciał! Tak, to jest inteligentny pomysł.
Miałem na czas.
Czy on wszedł... Ty <laughs> wszedłeś do środka w zdecydowanie złym momencie.
Tak.
Oj, oj, oj. Na mainie wiesz co jest.
Turum, turum, turururum, turum, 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 tum, turum, turum, tum, tururum, turum, turum, turum.
Brak jego. On pewnie już odszedł dawno. A jak będzie, no to cóż co zrobisz?
Ej, ty miałeś spaść. Czekaj.
Nie wchodź do środka.
On leci do tyłu, czyli... O! Spadł. Ale się połamał.
Tamper jest jak coś. Co ty klikasz?
Żeby światło oświecić.
No i się świeci. Cały czas. I się świeciło non stop.
O! Po kolegę przyjechała ciężarówka!
76.
To tyle co ja. O, ciężarówka się kręci.
Ciebie natychmiastowym.
Gdzie wy pobiegliście?
Ja idę za tobą.
Gdzie my pobiegliśmy?
A nie.
Żeście zgubiliście, chodźcie za mną, parówy.
Oj, chyba będę stracony.
No ja tak samo.
Żegnam serdecznie. Ja chyba też się stracę.
Sam się pożegnaj.
Gdzie jest wyjście? Tu jest!
To był żeluś.
Ej, to my byliśmy u góry czy na dole?
Na dole. Wyjście!
FPS. Mati!
Tu! Gdzieś! Widzę windę.
Biegnie!
Dawaj.
No jeden się poświecił.
Ej, wyślij mi mu tam windę na dół później.
Nie, bo jest dalej odpalony. On jest dalej odpalony.
Ale o to chodzi, żeby tam winda po niego zjechała. Ciekawe, czy wróci. <laughs> Chyba widziałem tragedię. Pytanie, przyjdzie ciało czy dzej? Ej! Ciebie nie miało tu być!
I tak nie widzę prawie.
Ej, mam kolegę nowego.
Tu jest jeszcze dwóch turetów.
O, ten kolega. Kurwa, czemu tutaj tyle tego jest? Ile jeszcze? O, weź zdychaj tym razem, ty szpelu jebany.